Hej, to ja Karolina, prowadzę dla Was kurs przygotowawczy do egzaminu gimnazjalnego z matematyki. Dzisiaj zajmiemy się obliczaniem wartości wyrażeń arytmetycznych zawierających ułamki zwykłe i ułamki dziesiętne. Najpierw zajmijmy się pierwszym typem, czyli wyrażeniami zawierającymi jedynie ułamki zwykłe. Pierwsze nasze działanie właśnie takie jest. Jak je rozwiązujemy? Rozwiązujemy je w ten sam sposób, w jaki rozwiązujemy działania, w których są liczby naturalne, liczby całkowite. Czyli najpierw wykonujemy działania w nawiasach, a dopiero potem mnożymy te nawiasy. Czyli w naszym nawiasie są dwa ułamki zwykłe, które musimy od siebie odjąć. Żeby je odjąć, musimy sprowadzić do wspólnego mianownika. Otrzymujemy siedemnaście dwunastych. Cały nawias jest pomnożony cały czas przez jedną drugą. E, wynik to siedemnaście dwudziestych czwartych. Drugi typ działań to działania, które zawierają e, wyłącznie e, ułamki dziesiętne. I znowu najpierw wykonujemy działania w nawiasach, a dopiero potem mnożymy je przez liczbę, która stoi przed nawiasem. Czyli zero przecinek pięć plus zero przecinek jeden to zero przecinek sześć razy zero przecinek siedemnaście, czyli liczbę, która stała przed nawiasem. Otrzymujemy zero przecinek sto dwa. Kolejny typ zadań to zadania troszkę trudniejsze. To znaczy będą to działania, które zawierają zarówno ułamki zwykłe, jak i ułamki dziesiętne. Żeby je rozwiązać, powinniśmy sprowadzić wszystkie ułamki do jednego typu. Ja wybrałam ułamki zwykłe. W pierwszym nawiasie dało się jeszcze obliczyć wszystko na ułamkach dziesiętnych, ponieważ bardzo łatwo je dodać. Wyszło zero przecinek trzysta siedemdziesiąt pięć, oczywiście nadal pomnożone przez pięć ósmych stojące przed nawiasem. Odejmujemy teraz trzy piąte razy nasz kolejny nawias, który zawiera zarówno ułamki zwykłe, jak i ułamki dziesiętne. Musimy nasz ułamek dziesiętny zamienić na ułamek zwykły. Oczywiście widać, że jest to dwanaście setnych. Żeby ułatwić sobie obliczenia, oczywiście możemy poskracać te dwie liczby przy mnożeniu. Pamiętamy, że skracamy tylko przy mnożeniu. dwa podzielić na dwa jeden, sto podzielić na dwa pięćdziesiąt. Możemy też skrócić w tą stronę, czyli trzy podzielić na trzy jeden, dwanaście na trzy cztery. Zauważamy, że cztery i pięćdziesiąt też się da skrócić przez dwa.
Otrzymujemy dwie dwudzieste piąte dodać trzy piąte. Czyli nasze działanie wygląda w ten sposób. pięć ósmych razy zero przecinek trzysta siedemdziesiąt pięć z pierwszego nawiasu zamienione już na ułamek zwykły, odjąć trzy piąte razy kolejny nawias, czyli to, co nam wyszło. dwie dwudzieste piąte dodać trzy piąte. Żeby to obliczyć, znowu sprowadzamy działania ułamki do wspólnego mianownika. Ale najpierw mnożymy licznik przez licznik, mianownik przez mianownik, otrzymujemy piętnaście sześćdziesiątych czwartych. Odejmujemy trzy piąte razy nawias, w którym nasze dwa ułamki są już sprowadzone do wspólnego mianownika. Kolejny krok to wystarczy przepisać pierwszą liczbę i odjąć trzy piąte razy, e, liczbę z naszego nawiasu, czyli siedemnaście dwudziestych piątych. Teraz, aby dokończyć nasze obliczenia, musimy tylko wymnożyć te dwie liczby i odjąć tą powstałą liczbę od tej liczby. Czyli piętnaście sześćdziesiątych czwartych odjąć pięćdziesiąt jeden sto dwudziestych piątych, bo tyle nam wyszło z pomnożenia trzech piątych przez siedemnaście dwudzieste piąte. Teraz ja już wszystko napisałam, a zadanie dla Was to policzenie i sprawdzenie, czy dobrze mi wyszło. Obliczyłam, że to tysiąc osiemset siedemdziesiąt piątych, e, tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć ośmiotysięcznych. W jaki sposób to zrobiłam? Sprowadziłam po prostu liczby do wspólnego mianownika. Wspólny mianownik to sześćdziesięciu czterech i stu dwudziestu pięciu, może to być osiem tysięcy. Wystarczy sześćdziesiąt cztery pomnożyć przez sto dwadzieścia pięć. Jeśli sześćdziesiąt cztery mnożymy przez sto dwadzieścia pięć, to piętnaście też musimy pomnożyć przez sto dwadzieścia pięć. Tak samo robimy w drugim ułamku, z tym, że sto dwadzieścia pięć jest mnożone przez sześćdziesiąt cztery, więc pięćdziesiąt jeden też musi być pomnożony przez sześćdziesiąt cztery. Nasz wynik to minus tysiąc trzysta osiemdziesiąt dziewięć ośmiotysięcznych. Mam nadzieję, że wszystko wyszło dobrze. Jako pracę domową możecie sprawdzić siebie w tym działaniu. trzy piąte razy nawias, w którym odejmujemy od zero przecinek dwadzieścia pięć zero przecinek sto dwadzieścia pięć. Wynik to trzy czterdzieste. Dziękuję za uwagę.